Cześć, tutaj vdr, witam Was w nowej pancernej pięści. I dzisiaj mamy esetkę, którą kupiłem sobie y, raptem parę dni temu, ale jest to bitwa naprawdę fajna, zresztą bardzo fajnie mi się gra tym czołgiem, jest rewelacyjny, świetnie odbija, ma bardzo dobry pancerz, idealnie nadaje się do side scrapa, ma opuszczenie lufy, co nie jest normalne u Niemców, natomiast to opuszczenie jest jakieś takie kosmiczne, ale pozwala zza niedużych górek się wychylać i strzelać. I do tego całkiem fajnie jeździ. Po płaskim do trzydziestu kilometrów, gdzieś trzydziestu paru, natomiast pod górkę jest trochę gorzej, tam już widać klockowatość tego czołgu. Działo, które mam tutaj zamontowane na tym, na tym, na tej esecie, to jest dwanaście i osiem milimetrów cały czas, ponieważ nie mam dwanaście i osiem centymetra, nie milimetra, ponieważ nie mam cały czas odblokowanego tego ostatniego działa, nie chcę wydawać na niego wolnego doświadczenia, myślę, że, że spokojnie mogę sobie je wyekspić. Dlatego wożę tutaj dwadzieścia złotych pocisków, żeby się wspomagać w walce z innymi dziesiątymi tierami, bo ta penetracja dwieście czterdzieści sześć wystarcza powiedzmy na, na większość czołgów w grze, ale niektóre są na tyle twarde, zwłaszcza od przodu, że, że po prostu trudno je przebić. Czas przeładowania na tym dziale to jest około dwunastu sekund, niecałe dwanaście sekund, więc troszkę lepiej niż na siedemdziesiąt pięć, ale niestety szału nie ma. W porównaniu do, takiej, do takiego ostatniego działa, czyli tego piętnaście centymetrów na esecie, no to, no to czas przeładowania jest dość długi na obrażenia, które, które to działo zadaje. Jadę sobie tutaj w ten rejon, w ten rejon J dwa trzy. Tu jest najlepsze miejsce dla takich ciężkich czołgów. Jeżeli tutaj dojedziecie, to jesteście bezpieczni od artylerii, ponieważ artyleria za, za tą górkę nie może za bardzo wrzucać, a jeżeli nawet jakoś tam się ustawi tak, że może, no to to jest taki spadek, że musi mieć naprawdę sporo szczęścia, żeby was centralnie trafić. Dlatego właśnie tą esetką sobie wjeżdżam. Tutaj mamy pierwszego skauta, ale niestety strzeliłem zdecydowanie za wcześnie. Zmarnowałem złotą pestkę i, i to M sto trzy powinno, powinno tutaj tego skauta wykończyć, ponieważ ma stokowe, stokowe działo, stokową wieżę jeszcze, no to przeładowuje pewnie dość, dość szybko, no szybciej ode mnie i wykańcza. Arta nam tutaj będzie pomagała, to jest bardzo dobra pozycja dla mnie. Zobaczcie, oni stoją w miejscu, gdzie artyleria może do nich strzelać, natomiast ja jestem dość bezpieczny, będę się tutaj wychylał. Korzystał z tego opuszczenia działa całkiem niezłego i starał się strzelać. Nigdy nie ustawiajcie się przodem do przeciwnika esetką. To jest morderstwo, strzelą do was od przodu, podpalą was, zniszczą wam silnik i bez problemu przebiją. Zawsze pod lekkim kątem. To jest czołg, który zdecydowanie trzeba kątować. On nie ma skosów na przodzie, tak jak Isy, dlatego kątowanie jest bardzo ważne i zawsze ustawiajcie się o mniej więcej pod takim kątem, jak ja teraz stoję. Nigdy przodem, ta esetka nie przebiła. Natomiast jeżeli chcecie przebijać esety, to warto walić w przednie kółko napędowe. Zdetrakujecie takiego delikwenta, arta wam później pomoże, a dodatkowo mu zabierzecie, zabierzecie H P. Podpuściłem to S T jeden, żeby do mnie strzeliło, strzeliło. Staram się tutaj teraz kogoś, kogoś trafić, ale, ale nie warto było wyjeżdżać. Strzeliłem tak troszkę na pałę, trafiłem w ziemię, puściłem tak zwanego krecika.
Nie będę się wychylał, poczekam na, na artylerię, tyle tylko, żeby wyjechać, żeby strzelić, żeby wyspotować czołgi, które tam stoją przede wszystkim, żeby arta mogła sobie do nich spokojnie strzelać. Natomiast przede wszystkim nie chcę tutaj zbierać głupich strzałów, tak jak zbiera to E sto, które cały czas wyjeżdża, pokazuje mi pięknie swój, swój boczek, a ja, a jestem w stanie do niego strzelać i go penetrować. Teraz akurat w gąsienicę dostał, ale mamy następną esetę, strzelam jej prosto między nogi, natomiast jak widzicie, przeciwnicy w końcu poszli po rozum do głowy i zrozumieli, że, że te dwa nasze czołgi nie będą w stanie wytrzymać ich naporu. Zobaczcie, jak zrykoszetowałem strzał, cały czas ustawiam się do tej esetki pod kątem, żeby nie stać do niej nigdy przodem. Jeżeli stajecie przodem do y, jakiegoś innego czołgu, to jesteście po prostu mm, od razu pierwszym celem, najłatwiejszym do przebicia. Zawsze pod kątem, zawsze musicie kątować ten czołg. Wieża jest całkiem, całkiem mocna. Wieżę też możecie zawsze obrócić troszkę w bok. Ona ma dwieście pięćdziesiąt pancerza pochyłego na przodzie, a jeżeli ją jeszcze trochę obrócicie w bok, to jest praktycznie nieprzebijalna dla innych czołgów, tak samo jak i na Mausie. Zobaczcie, tutaj ma taką małą górkę przed sobą, za której mogę spokojnie strzelać. Nie muszę wystawiać swojego, swojego dołu. Ten S T jeden próbuje podjechać, żeby móc w jakikolwiek sposób mnie spenetrować, dlatego ja szybko prawo, lewo się bujam, tak żeby, żeby być skontowanym do niego cały czas i utrudnić mu celowanie. S T jeden, S T jeden próbuje coś tutaj kombinować, ale już zostaje wykończona. Zostaje mi jeszcze S E T, która, która ma siedemset H P i T trzydzieści cztery, które zaczęło mnie być z tyłu. Na szczęście artyleria mi tutaj pomaga. Dzięki niej mogę się od razu odwrócić na T trzydzieści cztery. Zobaczcie, strzelam do niego i wykańczam. Tam też dostał od artylerii chyba strzał wcześniej, czy od czegoś innego. I dostaje I S cztery, który ma pięćset H P. Jeżeli wszedłby mi tutaj dobry strzał, to mogę go zdjąć na, na jedno machnięcie. To działo potrafi uderzyć za sześćset trzynaście maksymalnie, z tego co pamiętam. Widzicie, zostaje mu siedemdziesiąt dziewięć H P, czyli, czyli miał troszkę szczęścia, mnie akurat średnie obrażenia wylosowało na tym czołgu. Wychylam się i będę próbował go, próbował go wykończyć. Wystrzeliłem trochę złotych pestek, no nie powiem, jak widzicie, staram się zmieniać te, te pestki, jeżeli wiem, że za chwilę będę mógł strzelić do czołgów w bok albo w tył, no to, to staram się zmieniać na zwykłe, żeby jednak nie tracić tej kasy. Zostaliśmy już tylko we trzech na pięciu przeciwników, do tego artylerię jeszcze. Staram się tutaj coś wyspotować. Jak pancer E sto ma full H P i zobaczcie, co on za chwilę zrobi. Jedzie sobie zabić kolesia, który ma osiemnaście H P, który stoi w wodzie i który nie stanowi dla niego żadnego zagrożenia. Wyjeżdża, dostaje dwa strzały, w tym jeden od arty i spada. To jest po prostu, to jest kretyństwo zwykłe. Nie róbcie takich rzeczy, bądźcie cierpliwi. Naprawdę ta gra wymaga dużo cierpliwości, jeżeli macie takiego delikwenta. Gdyby nie wyjechał do niego, to arta by go pewnie skończyła, tak jak w tym momencie. On by jeszcze żył i mógłby spokojnie sobie postrzelać, a tak stracił całe H P po to, żeby wyjechać i zniszczyć y, czołg, który ma siedemnaście H P. To jest zupełnie bez sensu.
Wracając jednak do esety. Wracam sobie do miasta i staram się tutaj znaleźć dobre miejsce do tego, żeby wyspotować jakichś przeciwników, a jednocześnie być za budynkiem schowanym przed artylerią. Jadę sobie, tutaj widzicie, mam budynek. Najchętniej bym się schował za tym meczetem, który jest tam w przodzie, natomiast tutaj skręciłem w lewo, nie wiedziałem, że są wszystkie budynki poniszczone i z góry postawiłem się w troszkę złej sytuacji. Nie, nie sprawdziłem wcześniej, że te budynki, które tutaj są, one są dość, dość wysokie normalnie, już są zniszczone, zostały przejechane przez jakieś czołgi, które tutaj walczyły i teraz stoję tak pośrodku niczego, dostaję jeden strzał od arty, drugi strzał od arty, ale na szczęście wykańczam jeszcze lwa. Zostaje mi super Pershing i, i obiekt siedemset cztery gdzieś w niedalekiej, niedalekiej, niedalekiej odległości. Najbardziej tak się boję jednak, jak Panzera sto jest obiekt, dlatego cofam się cały czas, próbuję znaleźć sobie jakiekolwiek zabezpieczenie tutaj przed artylerią, jakiś budynek, żeby mógł się tutaj schować za nim. Jeżeli mi się to nie uda, o właśnie, mi się nie udało, obiekt nie trafił, nie arta akurat, ale, ale niestety nie udało mi się przeżyć. Wyszedłem z bitwy dość szybko, byłem mocno zirytowany zachowaniem tego jak Panzera E sto i tym, że niestety w ten sposób zginąłem. Natomiast dlatego powtórka nie będzie pokazana do końca, bo po prostu nie mam nagranej całej powtórki. Natomiast drużyna wygrała tą bitwę i, i gratuluję jej, bo, bo była naprawdę w trudnym położeniu. Fajnie, że, fajnie, że jej się udało wygrać. Zdobyłem tutaj asa pancernego, z tego co pamiętam ponad dwa tysiące expa i ponad sto tysięcy kasy. Chyba. Za chwilkę zobaczycie to sobie na screenie. Polecam esetkę, kupcie ją sobie jak najszybciej. cztery miliony to jest dużo, dużo taniej niż normalnie. Jeżeli macie tam odblokowane E siedem pięć, to E siedem pięć też się świetnie gra, dlatego, dlatego jak najszybciej odblokujcie sobie esetkę, bo jest to świetny czołg, tylko trzeba nim troszkę umieć grać. Można nim naprawdę fajne wyniki wykręcać. Dobra, tyle w tym odcinku, nie przedłużam. Widzimy się w kolejnym, w kolejnym odcinku z któregoś tam cyklu. Nieważne, zobaczymy, co tam mi do głowy akurat przyjdzie. To chyba wszystko. Powodzenia w czołgach, trzymajcie się. Cześć.